Wiesz co, ja dużo myślałem o, o tobie, o nas, o tej Kanadzie.
Stasiu, ja też myślałam i słuchaj, no nie możesz tego zrobić, to jest jakieś wariactwo.
Dlaczego?
Stasiu, zostawisz dla mnie całe życie tutaj. No nie mogę na to pozwolić, no, nie, nie jestem taką egoistką.
Ale ja już y, wszystko to przemyślałem. Y, zrobiłem w nocy plan.
Nie, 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 Stasiu, słuchaj. Ja bardzo chciałabym, żebyśmy byli razem, ale muszę być odpowiedzialna za ciebie, za siebie. Nie możesz się dla mnie tak poświęcać.
Poświęcać? Ja nigdy o niczym bardziej nie marzyłem. Wiesz co, miałem tego nie robić, ale co mi tam? Basiu, wyjdziesz za mnie?
<laughs> O mój Boże, Stasiu.
Ja wiem, że na początku nie będziemy razem. Muszę załatwić formalności, skończyć pierwszy rok.
Jezu, no to naprawdę mówisz poważnie?
Bóg mi świadkiem. Barbara Janiszewska, zostaniesz moją żoną i matką moich dzieci?
Tak. Kocham cię, Stasiu.
Mela? Słuchajcie, wszyscy. Dzisiaj jest najpiękniejszy dzień w moim życiu. Basiu, ty im powiedz.
Nie no, ty powiedz.
Dobra, słuchajcie. Chcę wam przedstawić moją przyszłą żonę. Oświadczyłem się Basi, ona przyjęła moje oświadczyny. Zaręczyliśmy się.